Lotki Mission John O'Shea, wersja dwadzieścia cztery gramy w serii recenzuje. No to zaczynamy. Najpierw standardowo opakowanie, bardzo ciekawa kolorystyka. Pomarańczowy, biały, zielony, fioletowy, dużo tego. Do tego tutaj taka srebrna obwolutka, niestandardowy kształt tego wycięcia, gdzie widzimy barel, no i niestandardowy kolor baler, barela, ale do niego zaraz przejdziemy. E, srebrny napis John O'Shea, The Joker, tu widzimy dużo napisów H H H, właśnie tak to Mission reklamowało, H H H, The Joker John O'Shea. E, niestandardowy, niestandardowa kolorystyka opakowania, która wpasowuje się i jest wprost proporcjonalna do niestandardowego kształtu barela. Standardowe informacje z tyłu, wygląda bardzo ciekawie, to co, otwieramy i zaglądamy do samego środka, bo to nas najbardziej oczywiście interesuje. Mamy tę czarną wytłaczankę, ten cały motyw z opakowania przeniesiony na piórko, duży napis The Joker John O'Shea, gdzieś tam wstawione te H H H, kolorystyka pomarańczowy, biały, zielony, fioletowy. Wygląda to naprawdę interesująco. Nie może oczywiście zabraknąć tych nowych szaftów Mission Sabre. Tutaj fajny, taki fioletowy, trochę jak kolor denaturatu, czarne topy. Pasuje to do tego barela i ten barel właśnie, ta kolorystyka D N A, e, mieniący się barel w różnych kolorach, czyli można powiedzieć nawet, że te kolory z opakowania, bo tu jest dużo zielonego, fioletowego, taki różowy trochę, może ten fioletowy taki trochę jak na tych szaftach, niebieski, naprawdę mieni się i wygląda to super. I co muszę tu powiedzieć, że są to na pewno najbardziej niestandardowe pod względem kształtu barele z całej tej premiery Mission pod koniec dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. E, dlaczego? Bo mają ten bardzo specyficzny kształt przy samym grocie. Ile takich, e, bareli w takim kształcie znacie na rynku? Naprawdę może to jest drugi egzemplarz. Wydaje mi się, że pierwszy model to były lotki... Lotki, lotki, lotki. Nawet wypadło mi z głowy. Napiszcie w komentarzach. Ale już przechodzimy do samego barela. Do omówienia wystarczy nam jeden. I tak właśnie zaczynamy od grota. Zwykły, nawet trochę matowy może, czarny grot. I od początku zaczynamy od rewelacji, czyli ciężko mi to nawet powiedzieć, tak wygląda trochę jakby to był dokręcany grot w lotce soft tip, ale oczywiście tak nie jest. Mamy tutaj takie srebrne za, zaokrąglenie jakby, ale w drugą stronę. Nie mamy wyoblenia przy grocie, tylko mamy odoblenie jakby, jakby tak zastosować logiczne, logiczne porównanie. Na pewno przyda się to komuś, kto trzyma gdzieś, e, lotkę gdzieś z przodu. Mamy tu miejsce, żeby oprzeć palec, czy położyć go na górze.
I dalej zaczynamy ring grip, bardzo fajny, ciekawy, wyczuwalny pod palcem. I mamy tę kolorystykę właśnie D N A. E, barrel zwęża się ku shaftowi, e, systematycznie jedzie, jedzie, jedzie aż do tej ostatniej części płaskiej, aczkolwiek jest ona taka, e, niechropowata, zmatowiona, tak, zmatowiona i da się wyczuć nie taką super, e, super gładką powierzchnię, tylko jest tutaj, ciężko nazwać mi to odczucie i oczywiście jest też logo Mission. Może nawet jeżeli ktoś trzyma gdzieś na końcu barrela, e, na styku barrel shaft, to też może wykorzystać to miejsce, ale najbardziej pewnie będziecie korzystać z tego ring gripu. Naprawdę fajny, wyczuwalny, palce Wam się nie będą ślizgały. Tak to właśnie wygląda pod względem barrela. Pora na noty w serii recenzuję, aczkolwiek zacznę od takiej lekkiej dygresji. Naprawdę bar, ten bar jest tak ciekawy, że myślałem, że te lotki będą jako pierwsze u mnie w serii recenzuję, znaczy jako drugie, bo oczywiście czekałem najbardziej na lotki Josha Rocka, które zobaczyliście już jakiś czas temu na kanale. E, Jednak poczekałem i ten najbardziej niestandardowy bar zostawiam na sam koniec, najlepszy na koniec można powiedzieć, ale już lecimy z notami. Na początku mamy wygląd i tutaj muszę dać dziesięć na dziesięć, bo raz, że y, oceniam ten niestandardowy kształt, który może podpasować wielu osobom trzymającym lotkę z przodu, a dwa, że mamy tę piękną kolorystykę D N A. To, to jak to Mission nazywa P V D coating, naprawdę wygląda super. Dalej mamy grip, jest naprawdę fajnie wyczuwalny. Nie jest taki super turbo ostry, ale jest naprawdę, naprawdę da się go wyczuć pod palcem. Dam siedem na dziesięć i na koniec cena. Lotki Johna O'Shea kosztują około trzysta czterdzieści złotych, oczywiście sporo, ale porównajmy sobie to do, e, konkurencji, na przykład do Unicorna, który sprzedaje właśnie też lotki w wersjach takich, e, D N A, e, to one potrafią kosztować nawet więcej. Więc tutaj dałbym spokojnie siedem na dziesięć za tę cenę, bo jeżeli szukacie właśnie takiego specyficznego barrela, chcecie wyróżniać się z kolorystyką, żeby to nie był taki tradycyjny, zwykły, srebrny barrel, czy z jakąś lekką kolorystyczną wstawką, tylko taki mieniący się, można powiedzieć tęczowy, to jak najbardziej te lotki Johna O'Shea, e, poleciłbym Wam, e, właśnie do zakupu.